Niedawna śmierć Shannen Doherty, amerykańskiej aktorki, która zdobyła rzeszę fanów za sprawą jej kultowej roli w serialu Beverly Hills 90210, skłania jej bliskich i dawnych partnerów do różnych wyznań. Teraz głos zabrał jej były mąż, Ashley Hamilton, którego jeszcze kilka miesięcy temu Shannen nie wspominała najlepiej. Shannen Doherty to urodzona w 1971 w Memphis aktorka, która przez kilka lat wcielała się w rolę Brendy Walsh w kultowym już Beverly Hills 90210, czyli amerykańskiej Biblii seriali telewizyjnych dla młodzieży. Serial opowiadał o przygodach bliźniąt Brendy, w tej roli Doherty, i Brandona Walshów, którzy, ze względu na karierę ojca, przeprowadzają się z Minnesoty do Kalifornii. Serial przedstawiał uniwersyteckie przygody i perypetie miłosne amerykańskich nastolatków. Szybko zdobył popularność i zdobył miano kultowego. W swojej fabule poruszał tematy takie jak różnice statusu majątkowego i klas społecznych, seks, alkoholizm, uzależnienia czy przemoc domowa. Z kultowego 90210 odeszła po 4 latach. Według producenta Aarona Spellinga przyczyniły się do tego konflikty Shannen z partnerami na planie, a także nieustanne spóźnienia aktorki i jej burzliwe życie prywatne. Jak w przypadku wielu hollywoodzkich gwiazd, życie prywatne Shannen Doherty nie było usłane różami. Wcześnie zdobyta popularność i pieniądze nie zawsze służyły Shannen w prowadzeniu szczęśliwego życia. Spotykała się z wieloma mężczyznami, między innymi z Markiem Wahlbergiem, jednak zazwyczaj były to krótkie, bezowocne relacje. We wrześniu 1993, po kilku tygodniach znajomości, wzięła ślub ze wspomnianym w tytule Ashleyem Hamiltonem, a już 5 miesięcy później złożyła pozew o rozwód. Jej przygody miłosne były praktycznie niezmienne, opierały się na krótkich relacjach, zakończonych przeważnie medialnymi skandalami i separacjami. W marcu 2015 zdiagnozowano u niej raka piersi, z którym aktorka toczyła heroiczną walkę. W tej walce raz zwyciężała ona, a raz choroba. Gdy w końcu wydawało się, że Shannen pokonała raka, ten przybrał formę złośliwego, rozprzestrzeniając się po ciele. Jej problemy zdrowotne zwracały wówczas duże zainteresowanie opinii publicznej. Wiele ludzi bowiem widziało w Shannen buntowniczkę, z którą wspólnie dorastali. Jak teraz przyznaje Ashley Hamilton, który był mężem Doherty w latach 1993-1994, pomimo nieszczęśliwego zakończenia ich związku, uważa Shannen za wspaniałą osobę, która zawsze go wspierała, na dobre i na złe, mimo że nasze sprawy nie zawsze układały się tak, jakbyśmy tego chcieli, ona stała przy mnie w najczarniejszych momentach. Moja miłość i podziw dla niej trwały o wiele dłużej niż nasze krótkie małżeństwo i dalej mówi, świat stracił wolnego ducha, moje serce krwawi z tego powodu.
Niech spoczywa w pokoju pomimo ciepłych słów o byłej żonie. Hamilton jeszcze 9 lat temu nie skontaktował się z Doherty, gdy u niej zdiagnozowano złośliwy nowotwór piersi z licznymi przerzutami. Podobnie postąpił w 2019 roku, gdy Shannen wyznała, że jej choroba jest na bardzo zaawansowanym stadium. Aktor przez wiele lat lekceważył chorobę swojej byłej żony. Sama Shannen jeszcze w styczniu tego roku tak wypowiadała się o Hamiltonie, który był jednym z powodów utraty roli Shannen w 90210. Moje małżeństwo było okropne. Działy się w nim rzeczy, które bardzo utrudniały mi punktualne przychodzenie do pracy. Nie chciałam nawet wychodzić z domu, bo bałam się, że Hamilton pójdzie i kupi narkotyki.